Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego, z tej strony Athos. Dzisiaj specjalnie dla I T O, czyli Międzynarodowej Ekipy Twórców Serwerów Minecraft. Pomogę Wam zainstalować Optifine'a razem z minimapą na Fabrica na wersji jeden dwadzieścia cztery. Na początek musimy pobrać kilka plików. Linki do każdego z nich znajdziecie w opisie. Na pierwszy ogień idzie sam Fabric. Pobieramy go, klikając w Download Universal Jar. Następnie instalujemy Fabric A P I. Wchodzimy w zakładkę Files, szukamy interesującej nas wersji, w tym wypadku jest to jeden dwadzieścia cztery, a następnie ją pobieramy. Kolejnym celem jest Mod Menu. Tutaj także wchodzimy w zakładkę Files, szukamy interesującej nas wersji, czyli jeden dwadzieścia cztery i pobieramy. Do pobrania zostały nam tylko pliki do Optifine'a i minimapy. W tym celu wchodzimy na oficjalną stronę Optifine'a, przechodzimy do zakładki Downloads, rozwijamy zakładkę pod interesującą nas wersją, a następnie pobieramy nasz Optifine, klikając w Mirror najnowszego pliku i w przycisk Download. Aby nasz Optifine mógł działać na Fabriku, musimy zainstalować mod o nazwie OptiFabric. Tak jak poprzednio, klikamy kolejno Files, w wersję, która nas interesuje i Download. Pozostała nam tylko minimapa. My będziemy dzisiaj używać Xaero's Minimap. Wchodzimy w Files i szukamy interesującej nas wersji oraz nazwy Fabric, ponieważ znajduje się tu także Forge. Klikamy w jeden dwadzieścia cztery Fabric i pobieramy. Ale co to za mapa, gdy nie możemy zobaczyć jej całej? Dlatego instalujemy już ostatni plik o nazwie Xaero's World Map. Wchodzimy w Files i tutaj tak samo uważamy, aby kliknąć w jeden dwadzieścia cztery Fabric, a nie Forge. I pobieramy.
Gdy mamy już pobrane wszystkie pliki, wchodzimy w naszego Minecrafta i przynajmniej raz musimy uruchomić go na wersji jeden dwadzieścia cztery. Po uruchomieniu możemy go zamknąć. Następnie uruchamiamy nasz Fabric Installer. Nie mylić z Fabric A P I. Wyskakuje nam magiczne okienko. Upewniamy się, że mamy wybraną wersję Minecrafta jeden dwadzieścia cztery i klikamy instaluj. Następnie wchodzimy do naszego folderu kropka minecraft. Aby do niego wejść, klikamy znaczek Windowsa oraz literkę R, jak Romeo. Wpisujemy w wyszukiwarkę procent appdata procent i klikamy Enter. Na samej górze możemy zauważyć nasz folder kropka minecraft. Wchodzimy w niego. I tutaj polecam Wam zrobić skrót do niego na pulpicie, dzięki czemu będziecie mieli do niego łatwiejszy dostęp. Aby to zrobić, kopiujemy jego lokalizację. Na pulpicie klikamy prawym przyciskiem myszy, tworzymy nowy skrót, wklejamy lokalizację naszego pliku, klikamy dalej i zakończ. W folderze kropka minecraft powinien być folder mods. Jeśli go nie ma, należy go zrobić. Wchodzimy do niego i wrzucamy tutaj wszystkie pozostałe pliki. A następnie zamykamy folder. Po uruchomieniu Minecrafta i wejściu na świat możemy zobaczyć w prawym górnym rogu tą charakterystyczną minimapę. To oznacza, że instalacja naszych modów się powiodła i możemy cieszyć się grą. Dzięki Optifine'owi za pomocą klawisza C, jak Charlie, możemy przybliżyć sobie to, co widzimy, tak jak za pomocą lunety. A tu ciekawostka, jeśli użyjemy lunety oraz przybliżenia z Optifine'a, to spotęgujemy ten efekt przybliżenia. Dzięki Optifine'owi możemy używać przepięknych wynalazków, jakimi są shadery. Bo dlaczego nie możemy upiększać sobie rozgrywki? Aby ich użyć, klikamy Escape, wchodzimy w opcje, ustawienia graficzne i shadery.
A podstawowymi klawiszami, by obsługiwać minimapę, są M jak Mike, pokazuje nam mapę świata. B jak Bravo ustawia nam waypointa oraz Y jak Yeti otwiera nam ustawienia minimapy.